Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej części od zera do beatboxera. Dzisiaj nauczymy się prostych bitów, bo prosiliście mnie o różne patterny, tak zwane patterny zapisywane tak zwane na notce beatboxowej, czyli literki po myślniku. Więc tak, jeśli już wiesz, mordeczko, coś już o beatboxie, wiesz, jak już sobie splatać combo i tak dalej, to po prostu pomiń ten film, bo to jest film dla początkujących. A więc tak, prosty bicik ze stopą i kechem, czyli P albo B to oczywiście jest stopa, K to oczywiście kech, zwany również rimshotem. I do tego podstawowego bitu będziemy dołączać literki tyky. Czyli podstawowy bicik. Jeśli widzisz tutaj przecinek, to między przecinkami wstawmy teraz tyky. Spróbujmy razem. Prawda, że fajnie brzmi już nasz beat? Czyli jeszcze raz, podstawowy beat i stykyky. Jesteś już na tym momencie i już umiesz. To zróbmy teraz podwójne tyky, czyli jeszcze raz powoli. Czyli mam nadzieję, że pomogłem. Pamiętajcie o metronomie. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, bo to pozycjonuje. Więcej osób zobaczy ten film, a ja będę happy i zmotywowany do dalszej pracy nad beatboxem. Dzięki, że wpadłeś. Trzymaj się, do następnego odcineczka. Piona!